Cytuję, od początku, czyli od wyboru Wojtyły, kompletnie rozmijałem się w emocjach ze społeczeństwem, a nawet z aparatem władzy. Proszę mnie więc o papieża nie pytać, bo naprawdę nie mam nic do powiedzenia. Mówi Jerzy Urban i zaczyna opowiadać o papieżu. Przyszło mi do głowy, żeby we wszystkich, czyli dwóch programach telewizji i wszystkich radiowych puszczać tylko papieża jak leci, na okrągło. I nic poza tym, żeby zamęczyć papieżem, zanudzić. Dzieci nie miałyby teleranka ani dobranocki, kibice meczów. Jaruzelski oczywiście się nie zgodził i dobrze, bo na podstawie dalszych wydarzeń przypuszczam, że się ciężko myliłem i wszyscy w ekstazie oglądaliby papieża na okrągło. No historia zweryfikowała, no, że się mylił. I jeszcze grubsza rzecz e, pojawiła się na stronie drugiej. Chodziło oczywiście o felieton Jerzego Urbana pod tytułem Obwoźne sado maso. No jest to kawał literatury intensywnej, mocnej, więc buckle up, że tak brzydko powiem.
Mhm.
Zapnijcie pasy.
No i właśnie, jak zareagował Urban? No przeprosił, poka- nie, znowu nie. <laughs> W nie, numer czterdzieści jeden dwa tysiące dwa, to jest numer z października dziesiątego. Przedrukował ten tekst ponownie, ale tym razem już nie na drugiej stronie, ale na okładce. <laughs>
Lub czasopisma.
Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku trzeciego sezonu podcastu Lub Czasopisma. Przy mikrofonie Mateusz Witkowski, czyli podcastex.
I Bartek Przybyszewski.
W tym sezonie, przypominamy, zajmujemy się skandalami, aferami i innymi kontrowersyjnymi wydarzeniami. Kto jest kontrowersyjny? Jan Paweł drugi? Może trochę, prawda? Jan Paweł drugi w połączeniu z Jerzym Urbanem to jest na pewno feria kontrowersji. Jerzego Urbana kojarzycie pewnie publicysta, eseista, filozof, filantrop, przedsiębiorca, osobowość internetowa swego czasu.
Filantrop. Mhm.
Nie? Był taki moment. Jan Paweł drugi, eseista, filantrop, <laughs> przedsiębiorca, poeta, głowa państwa, duchowny.
I, I tylko dlatego, że nie załapał się na YouTube'a, nie jest osobowością internetową. Znaczy nie był.
No właśnie, bo jeśli chodzi o żywot YouTube'a i Jana Pawła drugiego, to przecięły się te byty na moment, na kilka, dosłownie na kilka miesięcy.
Był ograniczony sposób. Tak. Tak.
dwa tysiące piąty, tak, tak.
Tak.
Feralny rok dwa tysiące piąty. Feralny, no bo ten YouTube to sporo zmienił na, na gorsze. I zmarł oczywiście Jan Paweł drugi. Jerzy Urban, co on z tym papieżem? Musimy sobie odpowiedzieć na takie pytanie. No, Jerzy Urban przekonywał nas w wywiadzie rzece Jerzy Urban, przeprowadzonym przez Martę Stremecką, to jest książka z dwa tysiące trzynastego roku, że no, on nic nie ma z tym papieżem wspólnego.
Zero problemu.
Absolutnie, cytuję. Od początku, czyli od wyboru Wojtyły, kompletnie rozmijałem się w emocjach ze społeczeństwem, a nawet z aparatem władzy. Proszę mnie więc o papieża nie pytać, bo naprawdę nie mam nic do powiedzenia. Mówi Jerzy Urban I zaczyna opowiadać o papieżu.
Jakoś nie wierzę tak od początku, nie?
Co nie? <laughs> Nie czuję tego, panie Jerzy.
Panie Jerzy.
<laughs> Tak, tak. To zaczyna Jerzy Urban perorować o papieskiej pielgrzymce do Polski z roku osiemdziesiątego trzeciego. No, bardzo ważne wydarzenie, wiadomo, co się wtedy działo. A Jerzy Urban jako rzecznik prasowy rządu Jaruzelskiego, no, dbał o oprawę medialną <laughs> papieskiej pielgrzymki i tutaj trzeba przyznać, że Jerzy Urban sam świadomie zadaje kłam temu przekonaniu, które jest powszechne do dziś, że to był po prostu jakiś niesamowity mózg medialny, geniusz propagandy, nie?
Mhm.
Że po prostu same tak, same złote, złote strzały, to znaczy w dobrym tego słowa <laughs> znaczeniu, celne, w dychę.
Machiavelli po prostu, nie?
Dalej Urban mówi tak, poszedłem do Jaruzelskiego z najgłupszym pomysłem, jaki można było wymyślić. Otóż podczas wizyty zainstalowano u mnie dodatkowy telewizor, na którym mog- mogłem śledzić non-stop na żywo, gdzie akurat papież przebywa. Gdy to oglądałem, przyszło mi do głowy, żeby we wszystkich, czyli dwóch programach telewizji i wszystkich radiowych puszczać tylko papieża jak leci, na okrągło. I nic poza tym, żeby zamęczyć papieżem, zanudzić. Dzieci nie miałyby teleranka ani dobranocki, kibice meczów. Jaruzelski oczywiście się nie zgodził i dobrze, bo na podstawie dalszych wydarzeń przypuszczam, że się ciężko myliłem i wszyscy w ekstazie oglądaliby papieża na okrągło. No historia zweryfikowała, no, że się mylił.
Ale też wizjoner Jerzy Urban, no bo to byłby pierwszy taki reality T V w, w historii świata, nie?
Multicam.
dwadzieścia cztery godziny z papieżem, no nie? Tam papież je kanapki rano tam z serem żółtym.
Tak, tak, tak.
Dziwisz mu tam zakłada, wiesz, kapcie, nie? Więc no kurczę, to byłoby coś, nie?
To jest, to jest reality T V wczesne i jednocześnie właśnie multiliga, to wracając do rozmowy <laughs> tutaj w przerwie nagrań. Tak, no rzeczywiście no, ta historia tak zupełnie serio po osiemdziesiątym dziewiątym roku pokazała, że no, ten papież jest na wszystkich ekranach i na wszystkich falach etery, eteru i na wszystkich stronach gazet i nie nudzimy się po prostu.
Mhm.
Nigdy mnie nie nudzisz. No.
Absolutnie. Urban no, też nie nudził się papieżem, znaczy postacią papieża w latach dziewięćdziesiątych, gdy prowadził tygodnik Nie, bądź też to jest jakoś określane, że to był e, dziennik cotygodniowy, tak bodajże?
Tak, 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 tak.
Nie? Taki, taki żarcioch, no bo właśnie ten periodyk był e, pełen różnorakich żartów, krotochwil, prawda? Oraz, proszę pana, gołych bab, bluźnierstw i nie tylko bab, tak swoją drogą.
Nie tylko bab. Mhm.
Tak, to był jeden, to była jedna z niewielu czas czasopism, które rzeczywiście publikowało wszystko.
Tak.
Każdą część ciała, jaka jest możliwa. Również Urban tam się rozbierał raz na jakiś, raz przynajmniej się rozebrał, tak było takie zdjęcie pod prysznicem, więc um, tego nie można było się spodziewać na przykład, nie wiem, po Tomaszu Sakiewiczu, absolutnie to jest zbyt porządny dziennikarz, zbyt porządny naczelny, żeby pokazywać siebie pod prysznicem. A tu bardzo proszę, Jerzy Urban nie miał wstydu, no i nie miał właśnie też wstydu, jeśli chodzi o papieża. No mieliśmy taką dyskusję przed, przed, przed audycją i wiadomo, że to jest kwestia wrażliwości. Ja jestem bardzo wrażliwym człowiekiem, jestem też praktykującym katolikiem.
Ja jestem starym komuchem.
Nie... Któraś tak, któraś z tych wiadomości była, informacji była nieprawdziwa rzeczywiście. E, no i ja pamiętam tygodnik, nie, może nie z dzieciństwa, bo, bo come on, ale już z dorosłości, jako jednak Czasopismo, które mocno jechało z tematem i w zasadzie, jeśli możemy tutaj mówić o zjawisku cenzopap dla osób, które nie wiedzą, młodzież pewnie wie, nie młodzież, albo na odwrót właśnie, tak dokładnie tak, cenzopapy, czyli w skrócie dużym materiały szkalujące na różne sposoby Karola Wojtyłę, no to tutaj tygodnik nie był absolutnie, no był pierwszy, tak, no, <laughs> jeśli chodzi o, o ten wyścig, nie?
Albo właśnie nie. <laughs>
Oczywiście tam publikowali różne fotomontaże, rysunki, obrazy, które tam rozbierały papieża czasami, czasami tam dorysowywały różne części ciała i inne. No działo się bardzo, bardzo wiele. Kwestia tego, czy to było ostre, czy nie, no jest, no zależy od wrażliwości. Dla mnie dość ostre faktycznie. E, dla ciebie nie aż tak, nie?
Dla mnie fajne. Tak, rzeczywiście, a propos tej naszej dyskusji, to dla państwa, bo ja mam wrażenie, że jednak zważywszy na format tygodnika, nie, dziennika cotygodniowego, to mimo wszystko <laughs> jakieś granice sobie stawiali, jeżeli chodzi o częstotliwość tego wojtyłowania, właśnie tego wojtyłowania bez, <laughs> bez cukru, Reality Bites, bo tak, nie karoluj mi tu teraz, tak sobie myślę, no bo jednak no wdzięczny kąsek, że tak to nazwę.
Mhm. Karolowania.
No nie mamy w jednym palcu niestety całego nie od dziewięćdziesiątego roku do dwa tysiące drugiego.
Mhm.
Troszkę poprzeglądaliśmy w swoim życiu i, i pewnie dałoby się więcej, ale tak, no zgadzam się, że <laughs> pojawiały się intensywne rzeczy, których nie było na przykład w Klaudii, nie? To, <laughs> to na pewno, to zdecydowanie, zdecydowanie tak.
A w Klaudii było wiele rzeczy tak naprawdę, nie? Ten dział miłości, seks był rzeczywiście, był, był dość, potrafił być gruby.
Było bardzo dużo tematów. Tak. Tak.
No ale dobrze, dobrze, no więc przyszedł rok dwa tysiące drugi, proszę państwa. Był taki rok, po roku dwa tysiące pierwszym, a przed dwa tysiące trzecim.
Trzecim, trzecim, czyli widzisz, i trzecim.
Tak to w ramach informacji.
Mhm.
Tak, e, i wtedy wydarzyła się ósma pielgrzymka e, do Polski papieża Polaka, Ojca Świętego.
Mhm.
Jak się później okazało, była to pielgrzymka ostatnia.
Właśnie, czy dziewiąte już nie było? No nie było dziewiątego.
E, no i cóż się działo w polskiej prasie? No, prasa jechała z papieżem. Nie, to nieprawda. <laughs> Absolutnie.
Dużo takich merytorycznych tekstów dyskutujących w ogóle z dorobkiem Karola Wojtyły.
Tak, tak. To kiedyś Jerzy Urban wypowiedział jeden z moich ulubionych żartów a propos polskiego kina, że Krzysztof Zanussi ma na planie klęcznik z napisem, z napisem reżyser.
Reżyser, tak.
No to w zasadzie tutaj można tutaj jakoś sparafrazować ten żart i powiedzieć, że polscy dziennikarze, również ci, którzy nie byli na co dzień kojarzeni z katolicyzmem jakoś specjalnie, no jednak rzeczywiście też pisali z klęczników tam, które, na których był napis, tam było, było nazwisko tego, tego dziennikarza, prawda? No więc rzeczywiście było bardzo papiesko, było bardzo, bardzo wzniośle, bardzo poważnie.
Refleksyjnie.
No i tak z szacunkiem po prostu do, do wielkiej postaci.
Tak.
I to były pisma niekatolickie. Katolickie to już w ogóle tam
No to już tam, już nie ma co, nie? Tam.
inne tematy, jak coś się wydarzyło w kraju, dobra, nieważne.
Mhm, mhm.
Gość niedzielny w zasadzie już tam całkowicie <laughs> przestawił ten, ten tor e, na wiadomo co. E, no i właśnie, mamy w tym gościu niedzielnym tekst e, autorstwa Kazimierza Sowy, księdza Kazimierza Sowy, a widzowie T V N-u wiedzą, kto to, kto zacz, tak?
Fajne.
I to jest tekst z osiemnastego sierpnia roku dwa tysiące drugiego pod tytułem Co powie papież?
No ja pamiętam taką piosenkę, nie? Mała Natalka Kukulska.
Co powie papa, tak, <laughs> tak, tak, tak.
Co powie papa? Mhm.
No i właśnie, tam zastanawia się ksiądz Sowa, cóż też ten papież nam powie, co nam przekaże, jaką, jaką, jaką myślą się podzieli. E, cytuję. Czy staniemy się świadkami czegoś zaskakującego? Trudno dziś prorokować, ale bez zbędnego ryzyka można powiedzieć, że podstawową cechą człowieka wierzącego jest zaufanie Bogu. Może Polacy wreszcie zrozumieją, że Ojciec Święty przyjeżdża, żeby ich zwrócić ku Bogu oraz dodać im nadziei, by nie narzekali, że jest coraz gorzej, bo wcale tak źle nie jest.
No i już, no.
<laughs> Elo, dziękuję bardzo.
To jest ten optymizm katolicki, no.
Tak, bo już przyjedzie papież Libek i nam wytłumaczy wszystkim, że to są trudy, trudy transformacji, one są konieczne, prawda?
A co wy, no.
Tak.
Tak, jedźcie do Ugandy, jak jesteście tacy mądrzy, no.
siedemdziesiąt trzy procent bezrobocia, musi tak być, nie?
Mhm. Mhm.
Powiedział mi niedawno, tutaj pisze dalej Sowa, nie jeden z polskich duchownych pracujących w Watykanie. Czy wiem, który? Eh, jakiś tam któryś.
Jakiś tam był.
Nie spodziewajmy się, że papież poda nam proste rozwiązanie trudnych problemów społecznych, ekonomicznych czy politycznych. Być może dlatego, że nie był ekonomistą ani polity- politykiem akurat był, ale ekonomistą niekoniecznie, więc nie spodziewam się rzeczywiście.
Tak. To po pierwsze, a po drugie proste rozwiązania i prosta mowa to nie była domena Jana Pawła drugiego.
Oj nie, oj nie.
No.
Jak mówił o, prawda, wyrobach ciastkarskich, to jasne, ale jeśli mówił o czymkolwiek innym, to absolutnie.
Mhm. No bo tak.
E, raczej tutaj pisze dalej Sowa, zajmie się Bożą ekonomią zbawienia niż doradzaniem, co zrobić z bezrobociem, czy niedomaganiami naszej wciąż młodej i czasem błądzącej demokracji. To w ogóle byłoby zabawne, gdyby przyjechał papież Jan Paweł drugi i leci kazanie tam już po słowie pańskim, tak, i, i mówi wtedy Wojtyła, słuchajcie, z tym bezrobociem jest tak, musicie tutaj, ten zakład jest tutaj nierentowny, z tym węglem może być różnie w najbliższych dwudziestu latach, więc zobaczymy jeszcze, nie?
Mhm. Tak, tak. Tu dolecam, tu polecam fuzję na przykład, nie?
Tak, tak, tak. <laughs> I tam siedzą ci ludzie, nie?
O tak, <laughs> zaraz na, na tych błoniach, tak, co? I tu jeszcze wielki ekran i diagramy, wiesz, PowerPoincik, no.
I, i mówi papież, albo wiecie co, ktoś to lepiej powie niż ja. I zapraszam na scenę tam Balcerowicza, nie?
Leszka, Leszka Balcerowicza, oczywiście, że tak. No tak, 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 tak. To by było konkretne zdecydowanie. To by było konkretne. No z tymi ciastkami to łatwiej, bo cytując Stanisława Dziwisza, on lubiał ciastka, tak?
Lubiał, lubiał, no oczywiście.
Góry i ciastka to, to, to co on najbardziej lubiał.
Kto nie lubiał?
No ale dobrze, to wracając do tego, co powiedział Jan Paweł drugi, czy cokolwiek. No, rozmawialiśmy o tym dosyć obszernie w pierwszym sezonie.
Mhm.
Historyczne, prehistoryczne lub czasopism. No ale skupmy się na tym pytaniu, które otwierało ten cytat. Czy staniemy się świadkami czegoś zaskakującego? No, wydaje mi się, że tak, jak to teraz prześledzimy.
Mhm.
Na pewno dosyć zaskakująca i to nawet zważywszy na ten konkretny tytuł, na, na tę konkretną gazetę, była okładka Faktów i Mitów z szesnastego sierpnia dwa tysiące drugiego roku, która była przeróbką obrazu Matejki Stefan Batory pod Pskowem.
Mhm.
No i mamy tutaj w, głowę papieża domontowaną do ciała Stefana Batorego. Tutaj jeszcze krzyż na płaszczu.
Mhm.
Tutaj mamy jeszcze na przykład Glempa, który się wciela w legata papieskiego Antonio Possevino. Jest Kwaśniewski, który, no właśnie, ma długie włosy, nie znamy takiego wydania.
Nie.
On jest tutaj władyką połockim Cyprianem, który prosi o rozejm i tak jakby się ukorzył przed tym Batorym, więc jest to jakoś tam zaskakujące, jest to jakoś tam intensywne.
A szkoda. Mhm, mhm.
Oczywiście do tego jest jeszcze dodany tytuł Wojtyła pod Krakowem, bo tam Kalwaria Zebrzydowska była grana i tego typu historie, więc tak, jakoś tam to zaskakuje, no ale nawet tutaj w tych faktach i mitach, czyli w piśmie no, antyklerykalnym, tak z definicji, przecież oni się tak podpisywali, nieklerykalne, antyklerykalne, Mm-hmm.
Mhm. Mhm.
może nawet byli bardziej zafiksowani niż nie, no bo w nie to spektrum tematów jednak było troszkę szersze. Nawet tutaj zachowuje się pewien umiar, no bo jeżeli byśmy mieli zrobić taki pojedynek wstępniaków od naczelnych, tak, to weźmy sobie najpierw naczelnego faktów i mitów Romana Jonasza, tak naprawdę Romana Kotlińskiego.
Mhm.
No i on w tym wstępniaku, w tym samym numerze pisze tak. Tysiące oczu, to oczywiście fragmenty, które jeszcze wczoraj płakały nad niedolą dzieci nie mających wyprawki do szkoły, dziś płaczą jeszcze rzewniej nad starym, pochylonym papieżem. Tak, jest stary i słaby, ale to przecież najbardziej hołubiony starzec świata. Człowiek, który nigdy w całym swoim życiu nie zaznał niedostatku. Tu się zatrzymam na chwilę. Z tego, co nam wiadomo, Karol Wojtyła nie był jakimś bananem.
Mm. Tak.
To znaczy, no, od wejścia w ten stan duchowny być może tak. W sensie wiadomo jak jest. Ale wcześniej?
Był kamieniołom tam grany też tak, i były traumatyczne wydarzenia z życia, nie?
Tak, to nie brzmi jak bycie jakoś wysoko, no.
Więc też bez przesady, nie? Tak już w, w ramach obrony jednak Ojca Świętego, nie?
Tak, tak. No więc to, to tak, w obronie tutaj musimy wystąpić, bo to nie do końca się pokrywa chyba z faktami. No ale tutaj nie szukał pracy, no i właśnie znowu. Pławi się w bajecznych luksusach, toleruje i podsyca kult własnej osoby. Niemal widać, jak ten kult, to paranoiczne uwielbienie tłumów, trzyma go przy życiu, dodaje sił. On też potrzebuje ludzi, ludzi Kościoła. Nie przyjechał tu do komuchów i antyklerykałów. Nie powie nic ofiarom wyzysku swego kościoła, tak jak w Kanadzie odmówił spotkania z ofiarami księży pedofilów. Przyjechał do swoich i swoi go przyjęli. Czy kocha Polskę, swoją ojczyznę? Z całą pewnością. Polaków również, z wyjątkiem tych, którzy są mu przeciwni. Dla takich zawsze przez cały swój pontyfikat miał zimne, nieprzejednane serce. Byli to nieprawomyślni teologowie i biskupi usuwani ze stanowisk, kościelni reformatorzy, ludzie lewicy, kobiety dokonujące aborcji, rozwodnicy. Tak, on kocha ludzi i dla ludzi poświęcił swoje życie, ale najbardziej kocha swój kościół, system, instytucje, prawo, tradycję. Jego miłość jest ślepa, będzie trwała do ostatnich jego dni, wbrew temu, co czuje coraz więcej ludzi na całym świecie i wbrew samemu Bogu, który z tym kościołem niewiele ma wspólnego. Dlatego, tak naprawdę, patrzymy dziś nie na triumf, lecz na dramat człowieka, który do końca cały oddaje się miłości swojego życia. Zwodniczemu Kościołowi. No, czy to jest tekst krytyczny? Jasne. Czy to jest jakoś tam intensywne, mocne? Tak. Czy to jest odległe od tego, w jaki sposób pisano w dziewięćdziesięciu dziewięciu przecinek polskich mediów?
Mhm.
Jasne.
No ale wciąż nawet tutaj yy, zahaczając o tę fizyczność, no, że stary pochylony, wciąż tutaj pewna granica, przepraszam, dobrego smaku zostaje zachowana, nie? Wciąż jest pewien umiar w tym wszystkim, czego byśmy się no jednak nie spodziewali po, fakta, po faktach i, i mitach.
Tak, twój stary pochylony rzeczywiście. Tak, no, jak na chwilę jeszcze wrócę może do tego obrazu Matejki Stefan Batory pod Pskowem, muszę powiedzieć tak, bar- bardzo mała dygresja, że Stefan Batory tutaj wygląda bardzo mocno jak Tomasz Sekielski w wersji z brodą.
Mhm. To prawda. Prawda.
Więc, więc...
Zresztą chyba pozował Matejce jakiś mieszkający w Krakowie Ormianin, o ile dobrze pamiętam, który wyglądał tak właśnie... A, jesteś...
Ja proszę bardzo, jakie tutaj wykształcenie, wiesz, szerokie.
A, myślałem, że jesteśmy na tropie czegoś.
<laughs> Tak jest. No, jeśli chodzi tutaj o, o, o papieża w roku dwa tysiące drugim, to trzeba powiedzieć, że e, Fakty i mity też tutaj postanowiły wziąć udział w śledztwie dotyczącym zamachu na papieża. Ale nie tego zamachu.
Mhm.
Ani nawet nie tego, znaczy tego samego w sumie, to jest ten sam zamach, o którym opowiada film Pasikowskiego, Zamach na papieża. Nie, nie. Tu chodzi o zamach z roku dwa tysiące drugiego. I nie jedna teraz osoba zawoła, ale zaraz, jaki zamach, co tam się wtedy wydarzyło? No więc y, spójrzmy na to. Są fakty i mity z dwudziestego trzeciego sierpnia dwa tysiące drugiego roku i tekst Marka Szenborna. Cytuję. Kilka dni przed wizytą Jana Pawła drugiego w Polsce na portalu internetowym Gazety Wyborczej, o, oczywiście, bo gdzie, y, ukazał się dziwny list oświadczenie, niejaki N, podane było pełne nazwisko autora, a nawet jego adres, e-mail i numer telefonu. Oświadczał wprost, że dokona zamachu na papieża i ma zgromadzone w tym celu konkretne środki. Jak się należało spodziewać, elektroniczny tekst wzbudził zaniepokojenie organów ścigania, które już następnego dnia pojawiły się w domu N. Tu fragment wycięty i dalej. Przesłuchiwany N przecierał oczy ze zdumienia. Nigdy bowiem takiego listu na portalu Wyborczej nie umieścił i podobny zbrodniczy pomysł nawet mu przez myśl nie przeszedł, ale przypomniał sobie, że pewien osobnik formułował wobec niego groźby brzmiące: jeszcze mnie popamiętasz. Policja niezwłocznie ruszyła w tym, tym tropem i dotarła do kafejki internetowej, z której wysyłano, e, wysłano e-mail mówiący o zamachu na papieża. Funkcjonariusze, zaopatrzeni w, w zdjęcia podejrzanego, rozmawiali z internautami, a ci nie mieli wątpliwości. Tak, to ten człowiek był tu wtedy, a wtedy, o tej właśnie godzinie i siedział dokładnie przy tym komputerze. Sprawa stała się więc oczywista. Autorem listu zapowiedzi zamachu był podejrzewany, podej- podejrzewany wcześniej osobnik, który w dodatku próbował utopić zupełnie kogoś innego, sygnując się jego nazwiskiem. Tak jednoznacznie wynikało z ustaleń policji. Ów człowiek, noszący pseudonim Mohan, jest liderem hinduistycznego ruchu religijno-filozoficznego i wśród współwyznawców cieszy się charyzmą. Już kilka razy miał kłopoty z prawem jako sekciarz, bo tak się to w Polsce nazywa. Dlaczego o tym piszemy? To fragment znowu wycięty. Dlaczego o tym piszemy? Ano dlatego, że Mohan był kiedyś, ale szybko, na wyraźne polecenie Jonasza, tegoż Jonasza, który był wspomniany wcześniej jako autor tego pierwszego tekstu, ale szybko być przestał członkiem A P P Racja, czyli tu małe wyjaśnienie, czyli partii, której powstanie zainicjowała środowisko czy redakcja Faktów i Mitów i dalej za tekstem.
Mhm.
Aby sprawę wyjaśnić do końca, dotarliśmy, a nie było to łatwe, do oficera Centralnego Biura Śledczego, bezpośrednio przesłuchującego Mohana. Komisarz B oświadczył krótko. Podejrzany przyznał się do winy. Pobudki, jakie nim kierowały, nie są na razie jasne. Nie do końca też wyjaśniliśmy powód, dla którego pod listem w internecie podpisał się nazwiskiem innego, realnie istniejącego człowieka. A my wiemy, tutaj pisze dalej już redakcja Faktów i Mitów, ten w cudzysłowie inny realnie istniejący człowiek był śląskim koordynatorem rodzącej się antyklerykalnej Partii Postępu Racja. Był, bo po, w trosce o życie i zdrowie rodziny, po setkach telefonów od zagorzałych obrońców J P dwa, zrezygnował z funkcji. Człowiek ten o mało nie został aresztowany za zamach na papieża i niewiele brakowało, a cała nasza formacja zostałaby oskarżona o terroryzm. Na szczęście tak się nie stało, ale z bardzo poufnych źródeł wiemy, że to pierwszy, lecz nie ostatni taki zabieg mający na celu skompromitowanie racji. Kto za tym, kto za tym stoi? Bo przecież nie hinduista Mohan. Już prawie, prawie wiemy. No kto za tym stoi, Mateusz?
I to by było na tyle, jeżeli chodzi o bezpłatny dostęp do tego odcinka. Całość znajdziecie w aplikacji Tok F M, a link w opisie.
Lub czasopisma.